Dzień dobry, mówi Szymek. Dzisiaj wam w tutorialu pokażę, jak uzyskać efekt, który tutaj jest przy użyciu narzędzia Bsurface. Bo można naprawdę super kształty zrobić. Długo musiałem do tego dochodzić, bo dość trudne to narzędzie jest do użycia, ale działa prawidłowo. Na przykład usuniemy annotations, bo będziemy nowe linie rysowali. Strasznie trzeba uważać. Następna rzecz, co musimy zrobić, pokażę wam po kolei, bo bardzo ciężko było mi to ustawić. Tam tłumaczyli w angielskim tutorialu. Ja wiem, jak to zrobić. Na przykład musimy aktywować wtyczkę. Super działa, powiem wam to, ale jest trudne do ustawienia. Następnie musimy dodać plane'a. Musimy wykasować w nim wszystkie punkty. On będzie fizycznie istniał tu, ale my ich nie potrzebujemy, tych punktów. Mm. Tu się teraz zastanawiam, jak to było po kolei. Czy ja mam dać... E, chyba było na przykład tak, że na przykład dajemy initialize, potem kasujemy to, wybieramy sobie próbnik, zaznaczamy plane, następnie wybieramy annotate, ołówek, wybieramy trzy D kursor, tu rysujemy jakiś kształt w osi X. Potrzebujemy trzy krzywe. Jedna będzie taka wyjątkowa. I tutaj powinno nam teraz zadziałać. Działa. Tutaj możemy ustawić. Już powiem, jak co trzeba po kolei zrobić. Cyclic cross. Cyclic follow to nie. Ale to, to potrzebujemy zaznaczyć. I dzięki temu można bardzo zaawansowane obiekty organiczne stworzyć. Można zaznaczyć opcję Keep Strokes, trzymaj pędzle. Można też na powierzchni malować. Tu się tak zastanawiałem.
Nie jest łatwe narzędzie do użycia. Długo do tego dochodziłem, ale narzędzie jest super. Jeszcze trzeba tutaj włączyć sobie All Edges, Wireframe i mamy piękny obiekt w kształcie nerki. Dobra, już mówię, co trzeba po kolei zrobić, bo to jest jednak ważne. Jak już mówię na samym początku, aktywujemy plugin, dajemy pustego plane'a. Musimy niestety wykasować punkty. Dlatego, że, dlaczego potrzebujemy plane'a? Potrzebujemy też coś, na czym można byłoby obiekt malować. Jak chcecie na przykład użyć ołówek Annotate, bo nawet Grease Pencil działa, ale Annotate jest lepszy, bo Grease Pencil nie jest taki widoczny, taki jak powinien być. To ja muszę tutaj coś jeszcze zrobić. Tutaj, gdzie są śrubokręt i to narzędzie klucza, to są właściwości, jak mamy malować. Widok, powierzchnię albo trzy D kursor. Ja sobie wybrałem trzy D kursor. Czekajcie, źle coś zrobiłem. Ciężko było mi do tego dojść, ale w końcu się udało. Mm-hmm. A, nie wyszło mi. A, co ja robię, moi drodzy? Muszę jeszcze raz. Musicie oś ustawić, bo wtedy będzie lepiej działał to. Potrzebujemy, ale tylko trzy krzywe. Teraz na osi. Mam nadzieję, że będzie działało. Krzywo jest trochę, powiem wam. Może nie działać. Jak jest taki błąd, to trzeba chyba wtedy to wykasować i dodać. I wtedy działa poprawnie. Bo ja miałem taki błąd. Usuwacie wtedy tu, zaznaczcie próbnikiem prawdziwe imię tego obiektu. Niechcąco mi się musiała nazwa zmienić. Cofnę jeszcze. I możemy dzięki temu zaawansowany kształt. Możemy również krzywą dodać. Tyle, że dzisiaj na to czasu nie mam. Ale tak jak wam tłumaczyłem.
Ciekaw jestem, jak to działa z obiektami.